To jest wyróżnienie dla osób, ale również organizacji, które no, szczególnie zasłużyły sobie w tym roku 2015. A jest podsumowanie jakby też takiej ich działalności. Są to osoby, które i organizacje, które działały na rzecz powiatu wałeckiego. No i oczywiście zasłużyły się tym, że te ich działania były bardzo widoczne w powiecie wałeckim. Cieszę się bardzo z tego, że w różnych obszarach mieliśmy możliwość i okazję wyróżnić organizacje i osoby.
Laury zostały przyznane w czterech kategoriach. W kategorii działalność kulturalna i edukacyjna zwyciężyła Biblioteka Publiczna w Mirosławcu. Wałecki Uniwersytet Trzeciego Wieku otrzymał statuetkę za działalność społeczną. W kategorii działalność gospodarcza nagrodę otrzymała Agencja Handlowa Baza. Superlaur Powiatu Wałeckiego trafił do Krzysztofa Głowackiego. Gala Laur Powiatu Wałeckiego była również okazją do podpisania kontraktu samorządowego. Całość zakończył koncert zespołu Lafonika Kwartet.